Siemano, witamy tutaj w raggashopie i chciałbym Was z tego miejsca zaprosić na 14 marca raport Vol 8. Zagra tyle ekip, że aż wymieniać nie ma co, bo was z 10 jest. Z całego miasta, Bydgoskie Podziemie, 8. edycja. No będzie grubo, nie? Także szykujcie się. Jeśli zrobicie tutaj zakupy do soboty, to bierzcie paragon i z tym paragonem wchodzicie za darmo na imprezę. Także zapraszam, macie tutaj pełen ekskluzyw. <laughs> Wszystko, wszystko do wszystkiego. <laughs> Jak ktoś lubi palić, tytoń oczywiście. Przecież nie namawiamy do niczego innego. I tyle. 14 marca, Klub Wiatrakowa, 8 zł wstęp. Dobre rapy, DJ Wilk na gramofonach. I tyle. Zapraszam Was.